Cześć, witajcie na moim kanale. W tym tygodniu pokażę Wam, jak szybciej wystawiać aukcje na kontach Marketplace. Zrobimy to na przykładzie Allegro, natomiast zasada i element ten, tą rzecz, którą teraz zrobimy, będzie dotyczyła również innych kont Marketplace, Shopee, eBay czy na przykład Etsy i tak dalej, i tak dalej. O co chodzi? Słuchajcie, jeżeli mamy w naszym magazynie produkt, który ma różne parametry, tak jak mamy na przykład tutaj ilość paczek, producent, materiał i tak dalej, to nie zawsze ta ilość parametrów jest dokładnie taka sama, jaka wymagana jest przez dany marketplace, na przykład przez Allegro. No i podczas wystawiania tej oferty my musimy ręcznie pewne rzeczy uzupełniać. Co zrobić, żeby nie musieć tego za każdym razem uzupełniać? Zobaczmy to na przykładzie tego jednego produktu. W momencie, gdy bym chciał wystawić ten produkt, czyli przejdę do zakładki Allegro, wystawianie, wybiorę sobie moją tutaj, wybiorę sobie nasz produkt, klikam wystaw formularz wystawiania, na razie bez produktyzacji. Mamy tutaj przypisaną kategorię. Po wybraniu parametrów widzimy, jakie te parametry są wymagane. Mamy kod producenta, markę, marka, własna wartość, stan, okazja, rodzaj gadżetu. Możemy oczywiście część parametrów wykryć, ale no nie wszystkie te informacje będą tutaj widoczne. Musimy je uzupełnić, no bo wiadomo, te tutaj pogrubione są obowiązkowe, a im tych więcej parametrów, tym lepiej. Wróćmy w takim razie do naszego produktu, czyli do zakładki listę produktów. Nasz produkt 1 oraz klikamy tutaj na nasze parametry. No my tutaj tych parametrów dużo nie mamy. Możemy je w takim razie dodać, tak? No bo tutaj wymagany jest przede wszystkim kod producenta. Możemy więc dodać do produktu kod producenta, możemy też ustalić stałą wartość, która zawsze będzie na ten kod producenta wprowadzona. Możemy również wprowadzić tutaj, tam gdzie mamy okazję, również taką stałą wartość. I teraz w jaki sposób my to zrobimy? Żeby teraz uzupełnić te dane, musimy przejść do zakładki Allegro, wybieramy kategorie i parametry, parametry Allegro, no i tutaj zobaczcie, mamy te parametry. Możemy dodać kolejny parametr. I teraz tak, mieliśmy parametr o nazwie okazja, który musieliśmy za każdym razem wypełnić, tak? Możemy tutaj wybrać, skopiować parametr z magazynu, ale go nie mamy, tak? Możemy skopiować, ustawić pewną stałą wartość. Może to być wartość Allegro, tak, mamy tutaj do wyboru. My możemy sobie wybrać na przykład upominek uniwersalny, żeby on zawsze po prostu uzupełnił się w momencie, gdy będziemy wystawiać produkty w tej kategorii. No i zapisujemy. Co jeszcze mieliśmy tam do uzupełnienia? Mieliśmy jeszcze do uzupełnienia rodzaj gadżetu, czyli wybieramy rodzaj Rodzaj gadżetu. No i tutaj również możemy wprowadzić wartość stałą, tak? Czyli ustaw wartość, może to być wartość pola z Allegro, którą mamy do wyboru. Będziemy na przykład wybierali sobie tutaj słowo niezbędnik. Zapisujemy te dwa parametry. Robimy tak dla pozostałych również wartości i jak to będzie wyglądać przy następnym wystawianiu aukcji. Przy przejściu do wystawiania wybieramy znowu nasz produkt bez produktyzacji, parametry. No i zobaczcie, że upominek, niezbędnik, te dwa parametry są już uzupełnione. To samo robimy po prostu z marką, to samo robimy z marką własną, to samo robimy z kodem producenta i już wtedy podczas wystawiania aukcji nie musimy tego za każdym razem po prostu uzupełniać. Jeżeli interesują Cię szkolenia wdrożenia z BaseLinkera, napisz na biuro@uirp.pl. Zapraszam na mojego bloga, na stronę, na kanał YouTube. Oczywiście raz w tygodniu dodaję film dotyczący Excela bądź właśnie e-commerce i BaseLinkera.